Siemanko, dzień dobry kochani. Słuchajcie, ci, którzy się poczuli urażeni tym, że Nadia powiedziała nara kurwy, no to widocznie skleili to na cyce. Bo to nie było do normalnych ludzi, tylko do tych, którzy za bardzo angażują się w naszą relację i ingerują, i szukają, szukają magii do zupy. I to było do tych, do nikogo innego. Właśnie. No. Także tak poza tym u nas wszystko w porządku. Poza paroma małymi szczegółami, <laughs> które są do wyregulowania. No. Także serdecznie pozdrawiamy. Fajnie na tej plaży w Stegnie. Pozdro z Miami. <laughs> Bez kitu.